Witam serdecznie, Maciej Włudzik, W G Kosakowo. E, kochani, co dzisiaj? Jest bardzo dużo zapytań o e, te dwa nowe środki, teraz w ogóle przed wystawą e, w Katowicach e, i gdy się w katalogach one już pokazały, e, bardzo dużo jest ludzi zainteresowanych. E, co to jest? E, dlatego chciałbym tak przybliżyć, no bardzo szybko teraz przed wystawą, na wystawie to będziemy na pewno tłumaczyć. E, Są w, tej, w tym roku wprowadziliśmy dwa nowe środki, które, które będą w, jako dodatki do suplementacji w Centrum Zdrowia Gołębi. Jest to, pierwszym środkiem jest Naturvet. Ja nie będę tutaj teraz mówił, co tu jest w składzie, jak to jest prowadzone, do, do czego to służy. Jest to środek naprawdę skuteczny. To tutaj praktycznie musimy sobie zdać sprawę, tu mo- możemy mówić różności, ale jeżeli go nie zastosujemy, nie zobaczymy efektu podawania później po, po kilku dniach na przykład tego środka, gdy go wprowadzimy w gołębnikach na przykład rozpłodowych, czy przy wychowie młodych, czy w ogóle w gołębnikach lotowych. Tutaj wszystkie te gołębie dostałem go co najmniej raz w tygodniu już od, o, od kilku lat. To nie jest środek, który sobie ktoś gdzieś wykopał z jakiejś dziury i, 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 i go wprowadził na rynek. Tu praktycznie trwa to prawie dwa lata, a jak go teraz dopiero wprowadzamy. Było różnych prób. To są wszystko, to są wszystko puszki, które były testowane, testowane i to w butelkach, i w puszkach, i, i dwójka, i trójka, i piątka, i dziesiątka zostały. No mówię, jest tego, jest tego naprawdę bardzo dużo. W, różności, w różnych puszkach to mieliśmy. Zanim to dojdzie do skutku, taka wypuszczenie tego na rynek, to naprawdę to przeszło przez troszeczkę gardeł tych gołębi i najlepszy z nich po prostu jest później wypuszczony na rynek. Niektóre, niektóre się w ogóle nie nadawały, były wycofane od razu, bo się psuły, bo, bo, bo fermentowały, bo, bo no, et cetera, et cetera. Co do środka Glukon, no jest to następny środek, myślę, który, który w tej chwili na, na naszym rynku no, będzie się cieszył ogromnym powodzeniem. Jest to środek typowo na glukozach, na cukrach prostych, z potężną ilością witamin C, B, B dwanaście. Jest na rynku naprawdę dużo tych, tych środków, tylko że no naprawdę, no, porównując składy, to tam są praktycznie one niezauważalne w innych, w innych produktach i, i, i dlatego, no mówię, większość nas, podając glukozy, z innych, powiedzmy, firm szybko z nich rezygnowało, bo nie widziało efektu. Tu jest efekt widoczny naprawdę. Pobudza gołębie, no, od, pod, podnosi odporność. No mówię, te gołębie zimowe dostają go dwa, trzy razy w, w tygodniu. W tej chwili, jak były takie mrozy, to dostawały go codziennie. E, no akurat ten, który teraz jest wypuszczony, jest jedną też z, z wielu, z wielu prób, które prowadziliśmy. Ja w tej chwili daję tego. E, no po prostu nie chcę, nie chcę tego zmarnować. Jest to, też był to środek, który, który był testowany. Jest bardzo dobry, tylko że ten miał jeszcze dodanych parę innych składników, które akurat się pokaz- okazały, że no, po pierwsze bardzo podniosą cenę tego produktu, no i większość hodowców stosuje już niektóre z tych, z tych, z tych komponentów w swojej hodowli, dlatego czysty ten glukon bez, bez jednego z tych, których tu mam, produktów bardzo dobrych, ale no, by się powielał. By się powielał, dlatego wypuszczamy ten środek. Cena tego środka za pół kilo, tak jak jest, to jest trzydzieści osiem złotych, cena detaliczna. Tego, no niestety cena jest troszeczkę dłuższa, to nie jest tak, jak powiedziałem, że, że to jest, tutaj mamy naprawdę dopracowane to do, do perfekcji. Jest to pięćdziesiąt trzy złote cena detaliczna. Jest też, on występuje w wiadrach cztero bodajże kilowych, tak, czterokilowych, sto czterdzieści cztery bodajże złote. Nie pamiętam tego dokładnie, ale no mówię, będzie to pierwszy raz w tej chwili na targu, ta, na wystawie ogólnopolskiej na, w Katowicach, czyli najserdeczniej zapraszamy. Jeżeli ktoś chce więcej informacji tak szczegółowych, no to udzielę, czy ja, czy, czy inni hodowcy, którzy to, to stosowali, bo na pewno będzie tam na, na strefie naszej kilku hodowców, którzy są w teamie. Też będzie można po, porozmawiać o tych produktach i o wszystkich innych produktach. Jeżeli ktoś nowy by się zainteresował tą marką, jak najbardziej zapraszamy. Stanowisko numer siedemdziesiąt dwa. Do usłyszenia. Dobry lot.